Na chuj żeś kurwa hamował? Co dawaj? No, ty jak się nikt nie wyjebie, a ja mam kamerę ostatni raz. No weź! Poderwij przód, czekaj! Czekaj, Senek! Senek! Ej, musi się ktoś wyjebać, nie? Ej! Nie damy rady! <laughs> A ci gdzieś się kurwa wciągnę. Daj hamulec. No dobra, trzymam. Co za kurwa cipa. Dyrektor cipa, kurwa. Czekaj, pokaż mordę. Halo, pokaż twoje wystraszone oczy, kurwa. Dobra, łap go tak jak na wahacza zjeżdżaj, spierdalaj. Dobra. Na wahacza zjeżdżaj, tak? Połóż się na przód normalnie jemu. Sprzęgiełko lekko i ten, i jedziesz. Na wahacze nóżki obie. Sprzęgiełko tylko wciśnij, no on sam pójdzie. No. Puść sprzęgło! Koza. No i ładnie.